Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Witam, przedstawię dzisiaj kolejne aspekty Feng Shui na kolejny bardzo fajny, słuchajcie, dzień, piątek. Dzisiejszy dzień jest pod władaniem węża według chińskiego kalendarza, a jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj 12. urzędnik. To jest ostatni dzień 12-dniowego cyklu, cyklu zwanego 12 urzędnikami czy 12 oficerami, moi drodzy, i nazwa 12 urzędnika brzmi zamykać. Przypomnę, że miesiąc mamy ciągle we władaniu ziemnego konia według systemu solarnego i lunarnego, a jeśli chodzi o rok, to nadal jesteśmy we władztwie wodnego królika. Moi drodzy, świetny moment na zamykanie różnych rzeczy, różnych spraw. Piątek, słuchajcie, więc tutaj nie podejmujemy żadnych ważnych czynności. Słuchajcie, jest to ostatni dzień cyklu. Dzisiaj odradza się właśnie wykonywanie jakichkolwiek ważnych czynności. Owszem, można dokonywać pochówku zmarłych, można również porządkować przestrzeń materialną dookoła nas, czyli robić porządki, usuwać coś, wyrzucać, odkurzać, moi drodzy. Również jest to bardzo dobry moment na to, żeby zrobić sobie takie porządki mentalne, usiąść, zastanowić się, co przez te ostatnie 12 dni działo się w naszym życiu, a w zasadzie 11 i czego byśmy nie chcieli, co ewentualnie chcemy skończyć, albo co sobie chcemy zaplanować na następne tutaj dni, tak? Taki moment, słuchajcie, takiego wyciszenia. Moi drodzy, dzisiejszy dzień będzie dobry dla znaków urodzonych. Bawół, wąż, małpa i kogut. I te znaki mogą tutaj, słuchajcie, te osoby urodzone w tych znakach, pod tymi znakami, mogą tutaj podejmować różne czynności. Jeśli muszą gdzieś wyruszyć w daleką podróż albo coś takiego zrobić, no tutaj 12 urzędnik nie będzie dla Was nieprzychylny. Jeśli nie możecie tego przesunąć, jeśli musicie takie czynności podjąć, to oczywiście róbcie. Neutralne dla szczura, smoka, konia i psa i te również znaki, jeśli muszą wykonać ważne czynności i coś takiego naprawdę niesamowitego, oczywiście tylko prócz, moi drodzy, jakichś zaręczyn czy ślubów, to wykonujcie. Też tutaj 12 urzędnik nie będzie dla Was nieprzychylny. Ale tygrysy, króliki, kozy i świnie powinny powstrzymać się od wykonywania jakichkolwiek ważnych czynności. Podróż, jakieś ważne wizyty, spotkania, jeśli nie możecie ich przełożyć, możecie się spodziewać, że niestety nie przyniosą oczekiwanego skutku. Moi drodzy, życzę wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne spotkanie z Feng Shui. Do usłyszenia.